Siemano. Witam was w nowej serii na tym kanale, która będzie miała nazwę Życie. Dzisiaj będziemy odgrywać życie w P C D. Zachęcam was do zostawienia łapki i suba, a tymczasem przechodzimy do materiału. Ja, ja idę do, ja idę gdzieś znaleźć jakiś dom, kupić. Mam odłożone, no tam, z, ten może coś wynająć tam, no sto dwadzieścia koła. Yy, przeprowadziłem się tutaj niedawno, w sumie to teraz przed chwilą przyjechałem. Trzeba szybko się zmywać, bo kurde deszcz leje. Yy, tak jak coś to mam. Jakbyście się pytali, to mam na imię Karol. <clears throat> Mam dwadzieścia lat. Przyjechałem tutaj do Darłowa, żeby wreszcie zacząć jakoś tam żyć. Teraz tak. Idę szybko tam do żabki, coś po coś do jedzenia. I zaraz się widzimy. Dobra, wychodzimy z żabki, zamówiłem taksówkę. Dzień dobry, poprosiłbym do, do Masławic, pamiętam chyba dziewięć.
Siema.
Ej, czekaj.
Okej.
Yy. Poczekaj, pan, co pan jeździ, jak pan jedzie?
No, no, żuberek wleciał. Wleciał żuberek.
No, no ale... Ej, to ty? Czekaj. Bo już kurde nie pamiętam imienia, ale mi się skojarzysz, ty byłeś takim jednym kolegą z technikum. Kojarzysz yy, Karola?
A, wiesz, to mój stary ko- kolega.
No to ja jestem Karol. A nie pamiętam, jak ty miałeś na imię, kurde.
Hubert.
Hubert. O, no właśnie, to, to ty byłeś Hubert? Tak, no to siema!
A?
Z dawnych lat.
Siema.
Pamiętasz jeszcze, jak z techniką się coś odwalało? No proszę tutaj się zatrzymać.
Pa- Pamiętam, jak petardę odpaliłeś w kiblu.
Eee, no dosłownie. E, dobra. Ale pan, e, ale weź Hubert, już dawno przyjechaliśmy.
No tak. Czekaj, to, za- to zawrócę, zawrócę.
No właśnie, zawróć. Ale jak ty jedziesz? X D.
Mówiłem, że żuberek wleciał. Puszeczka. Czteropak.
Ach, te tiry. Dobra.
Tak, to Lara, ja idę. Ech, witam was.
Nara. Czemu stan trzeźwości nie pozwala mi na biegu?
No i tak sobie w domu. No i na szybko podpisać y, papiery z właścicielem i widzimy się wkrótce. Dobra, widzowie, to jest już mój oficjalnie dom. Tutaj jakaś sterta drewna do palenia. Jakieś szafki na zewnątrz. W środku też widziałem, że nie wygląda źle. To jakiś mały ogródek, no jakiś podstawowy i kupiłem go. Kupiłem, no, odstawiłem sobie, no ale niestety no już na inne rzeczy nie będę miał, więc słabo. Bo wyniósł mnie to prawie cały koszt, zostało mi z dwa tysiące złotych. A już na, pies na pieszo se pójdę znaleźć jakąś pracę, więc widzimy się za chwilę, jak no gdzieś znajdę jakąś. Dobra widzowie, znalazłem już sobie pracę i podpisałem, jutro zaczynam. I chciałem was zanudzać tym podpisywaniem i gadaniem. Z nich budzie. Tutaj będę sortować te palety, co nie. No i będę klientów obsługiwał. Taka prosta praca, a i tak nawet dobrze płatna. Tak. No więc tak, muszę wrócić do domu. Widzimy się w domu. Kto to do mnie dzwoni? Halo?
Siema. Chciał do mnie przyjść i tam pogada- pogadać, co się działo przez lata, kiedy, kiedy się nie widzieliśmy.
To ty... Y, Hubert? Ach, ty stoi tutaj jakiś...
Tak?
No dobra, a której? Teraz?
No może.
No dobra, no to zaraz przyjdę.
No wiesz, gdzie ja mieszkam w ogóle?
No?
No sobie te trzydzieści pięć, pamiętasz?
Tak, pamiętam.
To na razie.
O kurde, tutaj coś ten, na razie. Ty! Tego też nie widziałem. Dobra, to się szybko ubiorę i lecę do niego, bo ciekawe, co on mi chce powiedzieć. Dobra, ja już ubrany w coś, to lepszego. Idę do niego. Zobaczymy, co mi powie. W ogóle nawet nieźle wygląda ten dom. Prezentuje się z zewnątrz git. To jest w ogóle moja pierwsza już taka własność. Więc widzimy się... No jak do niego dojdę, bo chcę, żeby...
Dobra, już jesteśmy prawie pod jego domem. Widzę już jego Mercedesa. Już nie ma.
Siema.
Jak to u ciebie życie? Jak tam? Dobrze ci się wodzi, czy nie?
No, git.
Że no, nawet całkiem dobrą chatę masz.
Tam.
No, to o czym chciałeś pogadać?
No. Nie jest, pierwsze, pierwsze co by się ci przydało, to auto. Bo ja mam swojego gruza, ty nie masz swojego gruza. No jak to możesz mieć swojego własnego gruza?
Co? E, no, okej.
Chodźmy znowu mieć
No ale nie mam teraz kasy na auto. No i no właśnie planuję sobie kupić, tylko najpierw muszę ten. Zatrudniłem się już w, te, w takim sklepiku, gdzie nawet więcej płacą niż na stacji benzynowej w Zigmudzie. A weź mu przygazuj, daj mu, daj mu, daj mu!
No, mogę ciebie podwieźć teraz.
No ładnie, on nie idzie. O cholera, co to było? Cholera.
Bo moje kichnięcie, bo, bo mi coś się zebrało.
Ty. No.
Ja, ja sprawdzę.
Kurde.
Tylko muszę, wi- pu- tylko muszę na chwilę pójść, pójść wziąć rzeczy.
No. Ciekawe, co mu się stało.
Się-
O cholera. No, no to co tam strzeliło?
Nie, bo, ja, bo wiesz, mój stan trzeźwości nie jest.
Kurde, takiego się stało.
Ro, rozwód strzelił.
O cholera. Jaki rozrzut. Chyba ci chodziło o rozrząd.
No wiesz, mój stan, no, stan, stan trzeźwości nie jest zbyt dobry.
Aha, a, okej. Dobra. No ja nic nie poradzę, kurde.
Zapomniałeś?
Szkoda takiego Mercedesa. Polecam ci pojechać do Autodudka, może tam ci wy, wydudka tego Mercedesa, znaczy co? Dobra.
O, czekaj, pojadę już nim. <laughs> Zapomniałem, że, że mam kluczyki.
Ale, a sprawdź, czy odpala. O, no, no, coś tam łapie, coś tam łapie, ale...
Czekaj. Jak się, jak się wrzucał bieg?
No.
Dobra. <laughs>
O kurde.
Uważaj, bo się przyjadę.
Dobra, nie wiem. Nie, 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 i widzowie, ja nie wiem, czy on jest strzelił, czy nie. I nie wiem, czy, o, czy na pewno coś rozstrzelił, bo jak auto jedzie, to ja nie wiem. Ale okej. Dobra, ja się z wami... Yy, będziemy się widzieć u mnie w domu. Dobra, widzowie, jesteśmy już u mnie w domu. Szybko rozpalę w tym piecu, żeby było cieplej w domu. Dobra, biorę te drewno. Dobra. A się z wami bym żegnał, ja idę do domu już. Widzimy się w następnym odcinku. Bye!